Reprezentacja Polski znów znajduje się na zakręcie. Po nieudanym występie na Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym i burzliwym zakończeniu kadencji Michała Probierza, P Z P N rozpoczął poszukiwania nowego selekcjonera. Kto powinien poprowadzić biało-czerwonych w nadchodzących eliminacjach i przygotować kadrę do przyszłych turniejów? Zanim jednak przejdziemy do kandydatów, warto przypomnieć sobie, co działo się w ostatnich miesiącach wokół reprezentacji i dlaczego Probierz postanowił zrezygnować. Michał Probierz przejął reprezentację Polski w trudnym momencie. Po fatalnym okresie pod wodzą Fernando Santosa reprezentacja miała poważne problemy z awansem na Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty. Probierz jako dotychczasowy selekcjoner kadry U dwadzieścia jeden miał za zadanie nie tylko dokończyć eliminację, ale też odbudować atmosferę i morale drużyny. Udało mu się doprowadzić zespół do baraży, a potem przejść przez mecze z Estonią i Walią, zapewniając awans na turniej w Niemczech. Jednak nadziejom kibiców nie udało się sprostać. Polacy zaprezentowali się słabo, grali zachowawczo i bez pomysłu. Brakowało liderów, polotu czy też odwagi.
Pamiętamy przed spotkaniem jednego z kibiców, który opowiadał, jak wygląda, jak przeżywa się, jak się przeżywa ból.
Jest T V N, tak. Słuchajcie, Szczęsna, szmato, puśćcie, puśćcie to na T V N, proszę cię, proszę cię.
Nie, do, nie, dobrze. Nie, no dobrze, ale dzięki niemu jesteśmy w tym turnieju. Obro... go z Walią, tak?
Co ty p***?
Ob...
Mordo!
Dobrze.
Po odpadnięciu już w fazie grupowej wokół kadry rozpętała się burza. Największą kontrowersją okazała się decyzja Probierza o odebraniu opaski kapitańskiej Lewandowskiemu. Powodem miała być potrzeba odmłodzenia hierarchii i przekazania odpowiedzialności młodszym graczom. Opaska trafiła do Piotra Zielińskiego, co tylko pogłębiło już istniejące napięcia między selekcjonerem a częścią drużyny. W tej atmosferze selekcjoner zdecydował się złożyć rezygnację, twierdząc, że nie widzi możliwości dalszej pracy w tej konfiguracji. W medialnym obiegu pojawiło się kilkunastu kandydatów. Są to zarówno nazwiska znane z polskiej ławki trenerskiej, jak i trenerscy innowatorzy z mniejszym stażem. Każdy z nich ma swoje atuty i wady, a wybór nowego selekcjonera nie będzie łatwy. Adam Nawałka. Jednym z głównych kandydatów jest Adam Nawałka, selekcjoner reprezentacji w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące osiemnastego. To pod jego wodzą Polska osiągnęła historyczny wynik – ćwierćfinał Euro dwa tysiące szesnaście. Drużyna grała wtedy dojrzale, skutecznie i zorganizowanie. Awans na Mistrzostwa Świata w Rosji był formalnością, ale sam turniej zakończył się nie do końca tak, jakbyśmy sobie to wymarzyli. Nawałka był krytykowany za to, że zbyt mocno trzymał się sprawdzonych nazwisk, nawet jeśli ci zawodnicy byli w słabszej formie. Zarzucano mu, że nie miał odwagi na odważniejsze zmiany i odmłodzenie składu, co stało się szczególnie widoczne podczas nieudanego mundialu w Rosji. Od tego czasu nie prowadził żadnej drużyny, co budzi pytania o jego aktualną formę trenerską. Mimo wszystko, dla wielu jest to trener symbol najlepszych lat Lewandowskiego, Glika czy Krychowiaka.
Jerzy Brzęczek. Drugim byłym selekcjonerem na liście jest Jerzy Brzęczek, prowadzący reprezentację Polski w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uzyskał awans na Euro dwa tysiące dwudziestego, ale nie dotrwał do turnieju. Został sensacyjnie zwolniony przez Zbigniewa Bońka, co było wydarzeniem bez precedensu w historii naszej piłki. Powód? Styl gry kadry, który był powszechnie krytykowany jako nijaki, chaotyczny i pozbawiony tożsamości. Brzęczek miał wyniki, wygrana grupa Ligi Narodów, awans z eliminacji, ale jego reprezentacja wyglądała jak zbiór przypadkowych decyzji. Rotacje w składzie były częste i często niezrozumiałe, tak jak ustawienia piłkarzy na nietypowych pozycjach czy defensywne podejście w meczach z niżej notowanymi rywalami. Na dodatek relacje z mediami były również napięte. Brzęczek często unikał konkretnych odpowiedzi lub reagował nerwowo, budując wokół kadry atmosferę oblężonej twierdzy.
Pierwsze co jest, mówimy, że idziemy po medal. Ile my razy zdobyliśmy medal na Mistrzostwach Europy?
Marek Papszun. Dla wielu kibiców to faworyt od lat. Gdyby selekcjonera wybierali fani, Marek Papszun już dawno poprowadziłby kadrę. Twórca największego cudu w nowożytnej historii Ekstraklasy, Mistrzostwa Polski z Rakowem Częstochowa. Z klubu bez tradycji i wielkich pieniędzy zrobił potęgę, która regularnie ogrywała Legię, Lecha i występowała w europejskich pucharach. Jego atutem jest żelazna organizacja gry, pressing, dyscyplina i przygotowanie fizyczne. Papszun nie zostawia przypadków. Każdy centymetr boiska ma u niego swoje zadanie. Problem? Brak doświadczenia w pracy z reprezentacją, a także, co pokazuje jego przygoda po odejściu z Rakowa, długi czas wdrażania pomysłów. Kadra to nie klub, nie ma tygodni na treningi. Tu trzeba reagować natychmiast. Ale jeśli szukać trenera z D N A zwycięzcy, który nie uznaje kompromisów, to właśnie jest to on. Adrian Siemieniec. W podobnej roli outsidera, ale z ogromnym potencjałem wymienia się Adriana Siemieńca. Ten młody trener zdobył Mistrzostwo Polski z Jagiellonią Białystok, co uznano za jeden z cudów ostatniej dekady. Przed sezonem celem Jagiellonii była walka o górną ósemkę tabeli i spokojne utrzymanie się w lidze, natomiast Siemieniec nie tylko osiągnął ten cel, ale znacznie go przekroczył, prowadząc zespół do historycznego Mistrzostwa Polski, pierwszego w historii klubu. Jego drużyna grała ofensywną, nowoczesną piłkę, opartą na wymienności pozycji i wysokim tempie. Siemieńca chwali się za chęć rozwoju i świeże spojrzenie. Wadą jest brak jakiegokolwiek doświadczenia w pracy z gwiazdami i pod mediowym ostrzałem. Maciej Skorża. Wśród bardziej doświadczonych polskich kandydatów warto powiedzieć o Macieju Skorży. Trzykrotny mistrz Polski, zdobywca Pucharu Japonii z Urawa Red Diamonds, znany z perfekcyjnej organizacji gry i dbałości o przygotowanie mentalne. Skorża to taktyczny realista, który nie obiecuje fajerwerków, ale potrafi zbudować solidną ekipę. Jego klub ostatnio, gdyby nie bramka w doliczonym czasie, zremisowałby z Interem Mediolan. Skorża stał się naszą trenerską wizytówką i faworytem do przejęcia schedy po Michale Probierzu. Pytanie tylko, czy mu się to w ogóle teraz opłaca?
Pozycja pięćdziesięciotrzylatka w Urawie jest mocna, mimo że ten raczej nie myśli o aplauzie trybun. Gra jego drużyny nie musi być rozrywką dla kibiców. Liczy się przede wszystkim wynik, a skuteczność jest dla niego ważniejsza niż efektywność. Cezary Kulesza nie ukrywa, że Maciej Skorża jest obecnie jego wymarzonym trenerem.
Kartka! To jest czerwona kartka! Odejdź od karta! Odejdź od... Za samych! Niech mi pan nie mówi na ty, dobrze? Dobrze? Trenerze, niech pan ode mnie odejdzie.
Jacek Magiera. Profesor Jacek, tak często mówią o nim piłkarze, dziennikarze i kibice. Magiera to szkoleniowiec z ogromnym warsztatem taktycznym, wyważony, elokwentny i analityczny. Były trener młodzieżówki U dwadzieścia i U dziewiętnaście, a obecnie lider projektu odbudowy Śląska Wrocław. Pokazał, że potrafi tchnąć życie w przeciętną kadrę i doprowadzić ją z miejsca spadkowego do wicemistrzostwa Polski, grając nowoczesny, poukładany futbol. W reprezentacji U dwadzieścia zasłynął zdyscyplinowaną defensywą i grą na wynik, ale też był chwalony za umiejętność adaptacji do przeciwnika. Jest typem trenera, który buduje zespół na bazie analizy, a nie emocji. Nie ma doświadczenia na poziomie europejskich pucharów, nie prowadził jeszcze seniorów na poziomie reprezentacyjnym. To szkoleniowiec bardziej szkolny niż charyzmatyczny, co w szatni pełnej silnych osobowości może być ryzykowne. Ale jeśli P Z P N szuka spokoju, taktycznego ładu i rozwoju młodzieży, Magiera to bardzo poważny kandydat. Jan Urban. W gronie kandydatów z polskiego podwórka pojawia się dość nieoczekiwanie Jan Urban, były reprezentant Polski, napastnik Osasuny i Legii Warszawa. Choć dla młodszych kibiców może być postacią nieco zapomnianą, Urban ma w dorobku kilka solidnych sezonów w lidze hiszpańskiej i blisko sześćdziesiąt meczów w kadrze narodowej. Jako trener prowadził między innymi Legię Warszawa, z którą zdobył dublet w dwa tysiące trzynastym roku oraz Górnika Zabrze, gdzie cieszył się dużym uznaniem wśród kibiców i zawodników. Urban preferuje klasyczny, bezpośredni futbol, oparty na grze skrzydłami, dynamicznych wahadłach i szybkich przejściach z obrony do ataku. Ceni dyscyplinę, ale potrafi też stworzyć dobrą szatniową atmosferę, co w kadrze narodowej bywa kluczowe. Choć jego metody nie należą do najbardziej nowoczesnych, zyskał opinię trenera, który nie kombinuje i trafia do zawodników. Zna realia polskiej piłki jak mało kto, a jego autorytet wśród starszego pokolenia może być atutem, szczególnie w kontekście odbudowy szacunku do koszulki z orłem. Mirosław Klose. Jak donosi Fakt, jego menedżer miał już zgłosić kandydaturę do P Z P N-u. Klose urodził się w Opolu, jego rodzice są Polakami, a mimo to przez całą karierę utożsamiał się z Niemcami. Karierę trenerską rozpoczął jako asystent Joachima Löwa, a potem Hansiego Flicka w Bayernie Monachium.
Samodzielnie prowadził jednak tylko austriacki S C R Altach, gdzie zdobył dziewięć punktów w szesnastu meczach, oraz krótko F C Norymbergę, gdzie nie zdołał wyciągnąć zespołu z kryzysu. Największe kontrowersje wzbudza jednak jego podejście do polskich korzeni. Klose przez lata unikał języka polskiego w mediach, a po meczach z Polską często odmawiał wypowiedzi dla polskich dziennikarzy. Publicznie podkreślał, że czuje się Niemcem, mimo że jego żona i dzieci rozmawiają w domu po polsku. Taka postawa rodzi pytania, czy kibice są gotowi przyjąć selekcjonera, który deklaratywnie nie czuje się Polakiem? Gareth Southgate. Największym zaskoczeniem jest jednak zgłoszenie byłego selekcjonera reprezentacji Anglii, który w ostatnich dwóch mistrzostwach Europy zajmował z Anglią drugie miejsce. Southgate to człowiek, który z reprezentacją Anglii odmienił wizerunek drużyny narodowej, doprowadził ją do półfinału Mistrzostw Świata dwa tysiące osiemnaście i finału Euro dwa tysiące dwadzieścia. Jego Anglia to zespół zbudowany na balansie. Silna defensywa, cierpliwa ofensywa, ogromna dyscyplina taktyczna. Jest również znany z umiejętności pracy z młodzieżą i tworzenia świetnej atmosfery w szatni. Ale Southgate ma też wielu krytyków. Zarzuca mu się zbytnią asekurację, brak elastyczności taktycznej i gubienie się w momentach presji. A przede wszystkim to byłby transfer absolutnie kosmiczny finansowo. Anglik obecnie zarabia kilkanaście razy więcej niż Michał Probierz. Czy P Z P N mógłby sobie pozwolić na taką bombę? No raczej nie. Przed P Z P N trudna decyzja. Czy postawić na sprawdzonego, doświadczonego trenera jak Nawałka, Skorża czy Southgate, a może zaryzykować i dać szansę nowemu pokoleniu trenerskiemu, takiemu jak Siemieniec lub Papszun. Napisz w komentarzu, który z nich według Ciebie najlepiej by pasował jako następca Michała Probierza.